Jak nauczyć się słuchać Boga w codziennych decyzjach? Każdego dnia podejmujemy wiele decyzji, od tych drobnych po te, które mają długofalowe konsekwencje. Wierzący często zastanawiają się, jak rozpoznać Boży głos i Jego prowadzenie w codziennym życiu. Biblia pokazuje, że Bóg mówi do nas na różne sposoby, a kluczem do usłyszenia Jego głosu jest otwartość, modlitwa i zaufanie. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną. Ewangelia według Jana, rozdział 10, werset 27. Bóg pragnie prowadzić nas każdego dnia, ale to od nas zależy, czy nauczymy się słuchać Jego głosu. Apostoł Paweł w liście do Rzymian napisał: Nie upodabniajcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie umysłu, abyście rozeznawali, jaka jest wola Boża, co jest dobre, miłe i doskonałe. List do Rzymian, rozdział 12, werset 2. Otwierając się na Boże prowadzenie, uczymy się podejmować decyzje zgodne z Jego wolą. Psychologia podkreśla, że świadome podejmowanie decyzji wymaga uważności, refleksji i zdolności do słuchania swojego wnętrza. W kontekście wiary oznacza to skupienie na Bożym Słowie, ciszę w modlitwie i otwartość na Jego działanie. Jak nauczyć się słuchać Boga w codziennych decyzjach? Pierwszy. Trwaj w modlitwie i pytaj Boga o Jego wolę. Modlitwa to nie tylko mówienie do Boga, ale także słuchanie. W liście do Filipian Paweł napisał: O nic się nie martwcie, ale we wszystkim przedstawiajcie Bogu wasze prośby w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. List do Filipian, rozdział 4, werset 6. Kiedy oddajemy Bogu nasze decyzje, otwieramy się na Jego prowadzenie. Drugi. Szukaj Bożego prowadzenia w Piśmie Świętym. Psalmista mówi: Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Księga Psalmów, Psalm 119, werset 105. Czytanie Biblii pomaga nam lepiej rozumieć Bożą wolę i uczy nas podejmowania decyzji zgodnie z Jego wartościami. Trzeci. Słuchaj wewnętrznego pokoju. Boże prowadzenie często objawia się w pokoju serca. W liście do Kolosan czytamy: A w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy. List do Kolosan, rozdział 3, werset 15. Jeśli jakaś decyzja wywołuje w nas niepokój i wewnętrzne rozdarcie, warto zastanowić się, czy pochodzi od Boga.
Czwarty. Rozważaj sytuację w ciszy i skupieniu. Jezus często odchodził na odludne miejsca, aby modlić się i słuchać Ojca. On zaś oddalał się na miejsca pustynne i modlił się. Ewangelia według Łukasza, rozdział 5, werset 16. Cisza i refleksja pozwalają lepiej wsłuchać się w Boże natchnienia. Piąty. Szukaj rady u innych wierzących. Wspólnota może pomóc nam rozeznawać Boże prowadzenie. W Księdze Przysłów czytamy: gdzie nie ma narady, upadają plany, gdzie jest wielu doradców, tam jest powodzenie. Księga Przysłów, rozdział 15, werset 22. Czasem rozmowa z kimś doświadczonym duchowo pomaga lepiej zrozumieć Bożą wolę. Szósty. Bądź cierpliwy i czekaj na Boże potwierdzenie. Nie wszystkie odpowiedzi przychodzą od razu. Psalmista mówi: czekaj na Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Księga Psalmów, Psalm 27, werset 14. Czasem Bóg mówi do nas przez czas oczekiwania i rozwój naszej wiary. Siódmy. Zaufaj, że Bóg prowadzi cię nawet wtedy, gdy nie masz pełnej jasności. Czasem Bóg nie daje nam pełnej odpowiedzi od razu, ale prowadzi krok po kroku. W Księdze Izajasza czytamy: bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Księga Izajasza, rozdział 55, werset 8. Zaufanie Bogu oznacza przyjęcie Jego drogi nawet wtedy, gdy nie rozumiemy wszystkiego. Podsumowanie. Uczenie się słuchania Boga w codziennych decyzjach to proces, który wymaga modlitwy, ciszy, refleksji i otwartości na Jego prowadzenie. Jak mówi Jezus, moje owce słuchają mego głosu. Ewangelia według Jana, rozdział 10, werset 27. Kiedy oddajemy Mu nasze serca i decyzje, możemy być pewni, że On nas prowadzi ku dobremu. Niech to przynosi Ci pokój, Twój przyjaciel pozdrawia.